Mamo, bo ja dostałam dwójkę z polskiego. Co? Dwójkę z polskiego?
Masz karę na telefon, na dwór i na wakacje do Zakopanego, na komputer, na tablet i na wszystko.
Co się stało, mamo? No twoja siostra dostała dwójkę z polskiego. Zawsze była w to dobra, a dostała dwójkę. Aha. No i dostałam karę na wszystko. <laughs> A ty masz się nauczyć. I jak się nauczysz, masz mi tutaj przyjść i mówić mi wszystko na pamięć. Ja będę cię odpytywać. No dobra. <laughs> Aha, dobra, to ja też sobie pójdę. Pa, pa.